Przy tej klasie pociągu różnicy nie ma, czy się jedzie sto na godzinę, czy dwieście. Podejrzewam, że przy dwustu pięćdziesięciu zachowuje się dokładnie tak samo, a tylko tyle, jak pan zauważył, to co za oknem zaczyna coraz szybciej przemykać. W porównaniu z starszym taborem, jedna taka podstawowa różnica to jest E T C S, czyli system kontroli nad pracą maszynisty. Żeby się nie zagłębiać w szczegóły, to jest to pełna kontrola nad tym, co w danej chwili nie tylko się dzieje z maszynistą, ale również jak postępuje.
W tej chwili właśnie mamy w, przykład, w jaki sposób są wykorzystane również różne systemy w pociągu. Jest automa- przeprowadzana jest automatyczna próba hamulca pociągu. Maszynista ma pełen podgląd nad wszystkimi odmianami hamulca, tak bym powiedział, bo nie tylko hamulec zasadniczy, ale magnetyczny również, sprawdzenie ciągłości przewodu głównego, wszystkich czujników przeciwpoślizgowych. Także wszystko z kabiny może być wykonywane, jest rejestrowane, także maszynista sam może obsłużyć ten pociąg. W tej chwili jeszcze jest kwestia przepisów, które obowiązują w Polsce. Do prędkości sto trzydzieści kilometrów na godzinę może obsłużyć jeden maszynista. Jeżeli nie ma systemu E T C S na pojeździe, powyżej stu trzydziestu yy, obsługuje maszynista i pomocnik lub dwóch maszynistów.
Pierwsze wrażenia.
Super, bardzo fajnie. Jak pierwszym, pierwsze wrażenie, jak, jakbym wsiadała do samolotu. <laughs> Nowocześnie.
Czyli jest nowocześnie.
A co takiego e, urzekło Panią?
E, co urzekło? No, czysto, schludnie, elegancko, nowocześnie.
Będzie Pani korzystać?
Wygodnie. Jak tylko kasa pozwoli, to na pewno.
Nie ukrywam, że już liczyliśmy na to, że w grudniu pojawi się pendolino, później miało być w marcu. Teraz już wiemy, że na pewno będzie dwudziestego dziewiątego przejazd już planowy. Dzisiaj mamy taki promocyjny przejazd. Tak, to jest praca wielu, wielu ludzi, a ja zawsze podkreślam, że tu zasługi, zasługują na uznanie przede wszystkim dwie osoby. Pan Andrzej Massel, wiceminister transportu i infrastruktury, i pan Piotr Malepszak, który cały czas szuka, co jeszcze można zrobić na torach, żeby można było przyspieszyć przejazdy. Dzisiaj właśnie gościliśmy też pana Piotra, który powiedział, że jest szansa na to, że jak teraz będzie jedzie pięć i pół godziny, za, e, przy no, następnym rozkładzie jazdy, czyli w grudniu dwa tysiące szesnastego roku, będzie już jechał o pół godziny krócej. Przed chwilą rozmawialiśmy z osobami, które są odpowiedzialne w P K P za remonty infrastruktury nie torowej, tylko obiektów. I obietnicę mamy, że perony będą do końca tego roku. Dworzec już jest mniej więcej, ale dla nas są istotne jeszcze oprócz peronów przejścia Podziemne i tutaj na, bezpośrednio na perony, ale jednocześnie to przejście, które łączy ulicę Wincentego Pola z ulicą pierwszego Maja.
Stoi pani w kolejce za?
Za najważniejszym wydarzeniem dzisiejszego dnia.
A cóż takiego? Co takiego jest ciekawego, żeby tu zobaczyć i być?
No nie wyobrażam sobie, żeby nie być w dniu dzisiejszym podczas inauguracji Pendolino.
Jechała pani już tym pociągiem?
Nie, nie miałam okazji.
A pan?
Ja też nie.
A co pan myśli, że zobaczy pan tutaj w tym pociągu? No bo na pewno zna pan pociągi.
No nie, no jakieś, ja wiem, do, tablicę rozdzielczą jakąś, która by ewentualnie wskazywała, jakie on tam ma możliwości. Nie? Nic więcej.
Pan, że będzie ciekawszy, lepiej będzie się jeździć tym?
Tym pociągiem? No myślę, że tak. No, prawda nie jechałem nim, ale jeżeli chodzi o komfort, to uważam, że będzie lepszy, nie? <laughs>
Byłeś, widziałeś?
Widziałem trochę.
Jak ci się podoba?
Fajny był.
A co takiego fajnego jest?
No, w śro... ładny był w środku.
A z kim tu dzisiaj jesteś? Z kim przyszedłeś?
Z tatą i z mamą.
Gdzie mama?
Tu.
Tu mama.
Co panią skłoniło, żeby tu przyjść dzisiaj?
Synek. Synek.
Ale chciała pani zobaczyć pewnie?
No, nową naszą wspaniałą kolej, którą będziemy podróżować.
Podróżuje pani często? Wykorzystuje pani?
Nie. Nie, właśnie, rzadko.
To może teraz?
Na pewno. Na pewno.
Za tydzień Jelenia Góra zyska kolejne połączenie równie komfortowym składem polskiej produkcji P S A T R. Także jest to równie komfortowy skład, osiągający trochę niższe prędkości, ale zapewniający wszystkie funkcje, które są w Pendolino, czyli komfortowe fotele, przestrzeń barowa i wszystkie udogodnienia dla pasażerów.